Witajcie, dzisiaj zaczynamy od śniadania, ponieważ no nie nagrałem wam tego jak... Ym, no po prostu jak się budzę, tak? A więc, a więc teraz tak. Tutaj e, zrobiłem już tosty, są już zrobione tutaj. Zrobiłem tosty, za niedługo będzie test. A więc tak, zrobiłem już sobie e, śniadanko. Więc są tosty, a to jest herbatka, która jest taka gorąca, że mnie boli noga i wszystko, i ręka. E, nie wiem jak noga, ale cicho. E, no, no ogólnie zobaczcie, jak to jest zrobione dobrze. I to jest takie dobre. Poczekajcie. Mmm. Przepyszna. No. Dobra. Dobra, teraz przejdźmy do tej kategorii, czyli e, ogarnianie się, szykowanie się, czyli tak, włosy, twarz, wszystko, zęby, po prostu tak, takie mycie jakby się, powiedzmy. A więc tak, zaczynamy od e, pewnej rzeczy. Także chwila. Pierwszą rzecz mamy ogarniętą. Teraz umycie twarzy. Twarz ogarnięta, teraz zębiska. Nakładamy pastę. Nałożyliśmy, teraz posłukujemy. Białuśko. Teraz myjemy. Dobra, to już mamy teraz re re ręce na szybko. No dalej. O, mamy. Mamy ręce umyte. <clears throat> Teraz lecimy ogarnąć to gówno na włosach. Czyli myjemy włosy najpierw, tak leciutko. Nawodniamy. Włosy ogarnięte w miarę.
Teraz układanie włosów. To ułożę i wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, teraz włosy mamy w miarę ogarnięte i teraz muszę ogarnąć łazienkę. Po prostu pokażę wam, jaki to jest syf. Jest mokro. Tu jest mój ręcznik. Tu jest w ogóle mydło, tu miałem telefon. Jest po prostu tragedia, więc odkładamy mydło. Zaraz to weźmiemy, wytrzemy to. No i widzimy się, jak już to wytrę. Już to, tutaj powiesiłem ręcznik. Także wszystko jest w miarę ogarnięte. Teraz idę się ubrać i widzimy się, jak już się ubiorę, pokażę wam mój fit. A więc tak wygląda nasz e, outfit dzisiaj. E, spodnie, takie luźniejsze trochę. Bluza z Minecrafta, z Creepera. I włosy trochę jeszcze aż tak nieogarnięte. No ale w miarę wyglądają, myślę, że w miarę jest git. No i co, to by było tyle. No i... A następną kategorią jest sprzątanie pokoju. Biurko już posprzątane, calutkie, posprzątane pięknie. Się błyszczy. Tu odkurzone wszystko. I tu było pełno włosów po moich kotach, psach. No po psie, po dwóch kotach. Tutaj było tyle sichy, naprawdę, nigdy tak dużo nie było. To, to, to wysprzątałem. Pościeliłem łóżko pięknie. Tu posprzątałem całe, całą komodę. Całe... Słuchajcie, teraz update, chłopaki. Teraz jest update. Yy... No, update tak, jest godzina trzynasta trzydzieści. Byłem przed chwilą z psem. Będę niedługo jadł obiad. Yy, później wam wyślę, nie wiem, gdzieś pójdę na dwór na chwilę albo coś, nie wiem, z kimś się może spotkam. Później będę może grał, zrobię wam jakiś montaż. No, dobra. To do zobaczenia, chłopaki. Manko, chłopaki, a więc tak, kolejny update. Jest godzina, już wam mówię, szesnasta dziesięć i idę do kolegi aktualnie. Także widzimy się, jak już u niego będę. Także do zobaczenia.
Amen! A ja tak nie przesadzę, ja nie jestem tylko na co dzień. Mój draniu wyglądasz jak margarynkowa perła. Już bukiecik rzucam, już grafik glinowy ben. Gdy babcia Marysia wpada, przerywam ten margarynowy sen. Rozwala ołtarz filetu, nie ma śladu puszczę klarki, tylko miał, czyli tu i mu, kotku, mu. Jestem masełeczkiem, jestem margarynką, o nie.